Cześć moi drodzy, witajcie, tu znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Papers, Please. piątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. Zaczynajmy. Przypominam, że troszkę się cofnęliśmy, ponieważ się okazało, że za te pieniążki, pieniążki co od Ezika dostaliśmy, nas capnęli i musieliśmy zagrać od nowa, jakby od pewnego momentu i te pieniążki spalić. New director is unsatisfied with the level of scrutiny afforded to foreigners. Identify supplement. Dobra. Teraz będziemy ich identyfikować. Papers, please. Dzień dobry, witam. Eee, Okej. Okay. Michael Forris, dobra pieczątka, osiemdziesiąt kilo, sto osiemdziesiąt osiem, zgadza się. Eee, tak, tak, co to znaczy go? Nie wiem, więc sprawdzę go. Matching data, thumb. To jest ok, tu się zgadza. Transit today jest dobra pieczątka, to, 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 spoko. Zapraszam. Następny proszę. Dzień dobry, witam panią bardzo serdecznie. Jak pani zdrówko? Wygląda pani na bardzo zmęczoną dzisiaj. Transit short, curly hair, sześćdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt trzy. E, tu się zgadza. Transit couple of days. Ok, to jest ok. Forcing Ryowski, ok. Pieczątka ok. Daty ok. Wydaje się spoko. Zapraszam. Cause no trouble. Następny proszę. Zmęczona pani była bardzo, bardzo spoko. Witam pana. Chyba ze czterech zdenajowałem, co? Good morning. Three people. No, czyli kolejna piątka dla mnie. Bonus is good, then pay ok. Super. It's not much. Have, maybe you detain more people and we do better. Dobra. Eee, ciężko mi. No muszę przy każdej niezgodności po prostu ich, de de bla, ich detainować wtedy. Dzień dobry, gruby panie. Kudewski again. I am in transit. Eee, Balding, I am for a couple of days. To jest ok. Eugen Kudewski ok. Pieczątka ok. Data spoko. Eee, Balding dziewięćdziesiąt osiem kilo, sto siedemdziesiąt siedem spoko. Eee, wydaje się być spoko. Zapraszam, dziękuję. Następny. Next. Next, kurwa. Dzień dobry pani, troszkę pani zmęczona chyba dzisiaj też podróżą. Only to visit. Na ile? Na trzydzieści dni, dobrze. Female, bobbed hair, pięćdziesiąt cztery, sto sześćdziesiąt siedem, Grusiuziuśka Rauni, Gruszewskaja Rauni, Moa, one month, da, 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 da. Wszystko spoko. Zapraszam, życzę miłego pobytu, dziękuję. To też dla pani, proszę nie zapomnieć niczego. Dziękuję, bagaże tam po lewej. Dalej, dalej, zapraszam do budki gadżeta. Witam pana bardzo serdecznie, wygląda pan troszkę jak małpa, brakuje panu czegoś. Eee, proszę pana. Can't wait to get home. Dzięki, powieszę sobie.
Hey, bullshit. Dobra, spierdalaj. Gonna tell coach about this crap. Next. Witam, dzień dobry, bardzo serdecznie. Engineering Lab. Work. Molly jest ok. Moa jest ok. Vadim Baum. Really ok? Troszkę mu włosy urosły. E, work one year. Spoko. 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 Um, I to chyba też ok. Zapraszam. Miłego pobytu życzę. Cause no trouble. Następny. Papers, please. Witam, witam i o drogę pytam. Śmieszna fryzurka, proszę pani. Kawkowna Alexa, female, arstotzka, sto sześćdziesiąt dwa czterdzieści dziewięć, jesteś ok. Wchodź. Następny proszę. Glory to arstotzka. Następny. Źle? Invalid Swing City, dobra. Tego nie umiem sprawdzać, nie chce mi się nigdy. Mustache dziewięćdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt, Tropic of Junaio, dobra pieczątka, tak, visit three months. Mm. Dobra, nie narzekaj, kolo, masz, wchodzisz. Jest wszystko ok, jeżeli się nie mylę. Dziękuję. Dobrze, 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 następny poproszę. Nie denerwuj mnie, kolo. Straszny cwel z ciebie. Papers, please. Cześć, gruba pani. Moa, short curly hair, osiem osiem, sto dziewięćdziesiąt siedem, thumb, e, immigrate forever. Zgadza się? I'm immigrating. Me, no, tu mi się coś nie podoba. Po prostu jest out of date. Denied. Pierdalej. Następny. Następny, zapraszam do Arstocki. Dzień dobry. Bob Hair sześćdziesiąt dziewięć, sto osiemdziesiąt trzy, Penowie, Ania, Ania Peonowa, e, ninety days visit, tak, visit? Tak. E, pieczątka spoko, paszport number się zgadza. Ok, tutaj czas się zgadza, to się zgadza, approved, dziękuję. Zapraszam ponownie, jak już pani będzie wracać. Następny! Invalid expiration date. Dobra, nie zwróciłem uwagi. Transit through Arstotzka. Duration of stay dwunasty dwudziesty ósmy, spoko. Transit. Spoko. Na pewno się zgadza? Tak. Eee, pieczątka jest ok. Nicole Bell. Female, dobra. Szósty, trzynasty, dobra. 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 Wydaje się być ok. Zapraszam. Następny proszę. Zapraszam, zapraszam.
Witam, witam panią, czy tam pana. Czy czegoś nie brakuje? Nie, bo pani Heinz Paula jest z Arstocki. sto sześćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt jeden, dobra data, female. Zapraszam serdecznie. Glory to Arstotzka. Następne zapraszam. Trzeba dużo pieniążków. Ciekaw jestem, co ten Ezio, kurde, będę, będzie robił teraz, jak drugi raz hajsu nie przyjąłem. Może być niedobry. Giovanni Castaldo, come for visit, forty days, siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt dziewięć, ślicznie. Tu jest ok, tu jest ok. To się zgadza, to się zgadza, pieczątka jest dobra. Spoko, możesz wejść. Zapraszam bardzo serdecznie, dzień dobry. Witamy w Arstocce. Następny. Jeszcze jednego przerobimy. Witam. Come for visit. Pieczątka jest ok. Operation Stays, forty days. Andrew Sokolow. To jest dobre. dwunasty, dwudziesty trzeci. dwunasty zero drugi. Bob Hair, dziewięćdziesiąt sześć kilo. sto siedemdziesiąt sześć. Możesz wejść. Zapraszamy, witamy. Jeszcze jeden. Następny. Spoko, to w ogóle siedemnaście będę miał. Super. Kto na hajsu? Która przysłoniła wam oczy. Tworzę z pasją. Eee, trzeba by na pewno female? Matching data? Okej. Te zdjęcia mi nie pasują. Matching data. Eee, pięćdziesiąt kilo, sto sześćdziesiąt osiem. Spoko, dawaj. Glory to Arstotzka. Następny. osiemnaście już mam. Super. Cześć pani. Work pass fishing. Work. Couple months. Arevir Ortiz. E, female Great Rapid. To jest ok, to jest ok, to jest ok. Czy ta pieczątka jest ok na pewno? Spróbujmy ją porównać z tymi, które powinny być. Bo chyba jest nie bardzo. Jest ok? Dobra. E, no to spoko. To cię puszczam. Zapraszam, witam. Come back at six to A M tomorrow. Co jest? Missing I D supplement. A, faktycznie. No dobra, trudno. Koniec dnia trzynastego jest chyba nawet sensownie. Aha, spoko. I czterdzieści pięć na plusie. A Criminal Safe Haven. Arstotzka earns the best reputation. Lecimy kolejny dzionek. December sixth, nineteen eighty-two. Witam, witam. Okej, teraz już zgarniamy tych, tych rabusiów. Gangsterów. Okej, tu mi jeszcze zostały dwie wizytówki. To sobie otwieramy. I zapraszam do okienka, proszę państwa. Godzina szósta rano. Cześć.
Papers, please. A od razu jest tak, że pierwsza się zgadza, nie? We have some questions for you. Let me through or you will regret. Detain. Dzień dobry, funny to see you here. Criminals? What are you saying? Out. Zastrzelić. Następny! Zapraszam bardzo serdecznie. Co my tu mamy? Jeden już zgarnięty. Dzień dobry pani. Visit friends. Z eight weeks. E, dobra, tu się zgadza. Marimatoli Maklowicz się... Karimatoli Maklowicz, dobra, się zgadza. siedem dwa, sto siedemdziesiąt dwa, straight hair, tam, to jest spoko, to jest spoko. A, widzę. Nie bardzo, co? No jak nie, to masz podrabiane dokumenty. Jak na moje to nie ma co... Czy to jest siusiak? Jezus, jakie te zdjęcia są niewyraźne. Dobra, nie wiem. E, wiem jak zrób tak. O, dobra. Nie muszę patrzeć. Discrepancy clear. A, dobra, okej, czyli... Naprawdę? No dobra, to masz, wchodź. Dziwny z ciebie facet. Wchodź. Cause no trouble. Następny. Śmieszny z ciebie facet. E, witam panią bardzo serdecznie. sto siedemdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt siedem kilo. E, female. Brubaker Izabela, spoko. Zapraszam. Zapraszam, kolejny. Test. Invalid Swing City, dobra, no to nigdy nie patrzę i tak. E, witam bardzo serdecznie, Engineering, proszę. E, Strogojewa Iwanowa. Bob Hair, sześćdziesiąt sześć kilo, sto osiemdziesiąt trzy. Okej, dobra, to jest spoko. Pieczątka molu jest spoko. Iwanna Staraganowa, Engineering, okej. Pieczątka jest ok, numer jest ok, work one year. Czy to się zgadza? Tak. Wszystko się zgadza, na to wygląda. Zapraszam. Bardzo mi miło. Następny proszę. Dokumenty poproszę. I'm coming to live with my wife. Balding? Niech będzie. siedem dziewięć kilo, sto siedemdziesiąt siedem, pieczątki dobre, Immigrate forever. Eee, o, nie podoba mi się to. Muszę zrobić tak.
Dobra, no trudno, to po prostu nie wchodzisz. Denied. Spadaj. Do widzenia. Następny proszę. Zapraszam, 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 zapraszam. Nie ociągamy się, nie ociągamy. Dużo osób jeszcze czeka, żeby zostać zdeniowanymi. O, cześć pani. Już cię widzę. Cześć, idziesz do pierdla. Nie będę nawet sprawdzał reszty dokumentów. I do not like your tone. Detain. One moment, please. What are you doing? Dzień dobry. Następny zapraszam. Dobra, kryminalci złapani już, dwójka. Jeszcze jeden. Papers, please. Cześć, dziadzia. <laughs> To ten koleś. Śmiesznie w sumie. Śmiesznie. Zabrać go. Następny arstotzka welcomes you. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. To ja jestem Roka, to jest moja tuba. Są chyba troszkę inne zdjęcia. Nie, spoko. Ten Rejk też się zgadza. Eee, sto osiemdziesiąt cztery, sześćdziesiąt, female, female? Tak? Dobra. Eee, wydaje się być spoko. Proszę. Zapraszam, zapraszam. Chyba coś tu się nie zgadzało właśnie. Invite hate? Wydawało się ok pod tym względem. Nie masz paszportu, cfelu. Naprawdę? Gdzie tu masz paszport? Nie ma paszportu, jejku no. Nie, nie masz. Spadaj. Do widzenia. Następny proszę. Teraz muszę patrzeć za tym kolesiem, żeby na pewno go nie ominąć. To nie ten raczej. A może? No correlation. Visiting forty days. One month. Pieczątka dobra, Sven Relic. Numerek dobry, data dobra. Widow's Peak. Co to znaczy Widow's Peak? Matching data dziewięć dwa, sto siedemdziesiąt sześć. Może być sto siedemdziesiąt sześć, tak? Matching data. Man, to, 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 dobra. Zapraszam. Miłej podróży. Następny. Sprawuj się dobrze, misiu. Witam, witam. Jak zdrowie? Zapytuję. Korista City siedem osiem, sto siedemdziesiąt osiem, tak. Tak, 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 Ryjek się zgadza. Zapraszam. Miłego pobytu. Następny proszę. Co jest znowu? Invalid Issuing City. No dobra, no to nigdy nie patrzę. Papers, please. Mhm. Waga, widzę, że się nie zgadza.
Ale po co w sumie ten search? Aha, czy czegoś nie nosi przy sobie? Bo waży więcej niż, e, niż ma w tym. To pewnie coś znajdziemy przy niej. Cześć, Lasencja. Granaty. No to cię zamykamy, przykro mi. Detain. One moment, please. What is this? Bardzo ładnie. Detain, szmato. Następny! Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie. Lecki Kosmo. siedemdziesiąt. No, jest dokładnie ta sama sprawa. Obawiam się, że musimy ci zatrzymać. Search. Gdzie masz tym razem te granaty? Kurwa. Tępe szmaty. I know nothing. Detain. One moment, please. Kolejny zdetainowany. No to dobrze, dużo pieniążków dla mnie. Ja się jaram. Jeszcze jednego obrobimy. Next, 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 next. Może tego kryminalsa jeszcze trzeciego zatrzymamy, to byłoby w ogóle super. Cześć, panie. Trochę zarosłeś. Co? O właśnie, nie zgadza się. Hmm. Fingerprints. Jasne, sprawdźmy to. Detain. Wait here, cfelu. Kolejny zatrzymany, bardzo ci tak dobrze. Out. Następny. Tyle dużo pieniądzów. Dzień dobry pani, witam. Bardzo ładnie pani dzisiaj wygląda. I was called to diplomatic. Arstotzka jest. E, sprawdźmy pieczątkę Republii. Mm-hmm. Pieczątka jest ok. Um, Liza Dżówska. Tu jest ok, jeżeli chodzi o datę Female Boston. To się zgadza. Wygląda na to, że jesteś w porządku. Zapraszam. Tyle na dziś. Cause no trouble. Dzień czternasty. Class siedem apartment is available. No ja wiem, ale no nie potrzebuję. Zresztą nie mam pieniędzy na to. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Papers, Please. Trzymajcie się. Cześć.